Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i witam was na odcineczku z Farming Simulator 2022, nasza seria Koledzy zza Miedzy. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, zajmiemy się wałowaniem naszego pola, w którym w poprzednim odcinku sobie zasialiśmy i również zrobimy sobie TMR-a dla naszych krówek, bo już wszystko, kiszoneczka się zrobiła, tak więc można sobie lecieć z tym. Również trzeba nakarmić nasze krówki, bo troszeczkę tam po przewinięciu zabrakło im TMR-a. Znaczy nie zabrakło, ale już mają mało tak naprawdę, tak więc sobie dzisiaj to zrobimy. Co pomału sobie wracamy z nagrywaniem. Wróciliśmy sobie już po imprezach wszystkich i tak dalej. Pomału sobie będziemy w tym tygodniu wracali. Zobaczymy jeszcze, kiedy zaczniemy lecieć z innymi seriami. Na razie Koledzy zza Miedzy się pojawią na moim kanale. Postaram się, żeby się Construction pojawił. No i jakiś vloga z siania w życiu realnym oczywiście. Coś sobie na pewno nagramy. Tak więc też będzie fajnie. W tym tygodniu też troszeczkę odcinków się powinno pojawić, tak więc żebyśmy sobie ten miesiąc fajnie zakończyli z tą aktywnością. Tam w 2 dni już nie mam żadnego filmu, no ale no niestety tak to wypadło. Ale i tak naprawdę ten miesiąc fajnie pocisnęliśmy sobie, dawno tak nie miałem. Dobra, co bez dłuższego przeciągania siadamy sobie do naszego traktura oczywiście. Odpalamy furmanę. I co, i będziemy pomału targali te wały na pole. O mój Jezus. Co taka czułość dziwna? Czekajcie, bo mi się chyba zmieniła ta. Bo masakra przecież, chłopie. Normalnie coś jest nie tak ewidentnie tu. Czemu to jest zakres działania? O. Zaraz będzie dobrze działało. Zakres działania mi się zmienił na 50 stopni, tak więc ciekawie było. O dobra, teraz już jest git. Ważne, że się udało ogarnąć. Dobra. Jedziemy sobie na pole. Jeszcze sobie weźmiemy, podjedziemy, przemyjemy szybki w traktorze, żeby tutaj było ogarnięte ładnie. Fajnie, wały elegancko. Dobra, podjedziemy i no wysiadamy. Już tutaj ładnie obmyjemy furę naszego Ursusika 355 i elegancej szyby i no popłuczymy, żebyśmy coś chociaż widzieli. Jadymy na pole. <clears throat> Daleko nie mamy, dużo roboty też nie mamy, tak więc bardzo fajnie. Fajnie by już chłopaki sobie kolejne odcinki ponagrywali, to ja bym miał już co robić, bo tak naprawdę zakres roboty mi się kończy. Kukurydza mam posianą. Tutaj sobie zwałuję elegancko. Czy żeby zostały sianokosy, ale sianokosy to wiecie, taki dodatek można by do jakichś odcinków sobie zrobić. Dobra, trzeba jakoś to ładnie porozszczepiać. Jeszcze nigdy, żebym tych wałów nie szczepił, tak więc nie wiem, jak to mogłoby wyglądać. Tak, musimy wysiadać sobie i odczepić, dobra. Się musieli odczepić. Nie tak. Te i to odczepimy.
Dobra, to się tak dziwnie odczepia, dobra, no to wtedy sobie rozkładamy to. I no podjedziemy do przodu. Cofniemy sobie ładnie. Żeby ino... O Boże, jak to się wywiło dziwnie. Jeszcze tymi wałami sobie nigdy w farmingu nie wałowałem, tak więc akurat będzie fajnie sobie ich przetestować. Chociaż nie, w jakimś innym na pewno wałowałem sobie, ale w tym farmingu nie przypominam sobie, że tymi wałami sobie tutaj coś działał. Dobra, te sobie przeniesiemy po prostu. Przeciągnijmy ich, żeby ino były. To można by tak było wałować. Jeszcze trochę za jednak daleko, dobra. To się podczepić nie chce, jakim cudem. O, dobra, teraz się da, tak więc to najważniejsze, dobra. Cofamy sobie troszeczkę. I co, jedziemy. Jedziemy z tematem, zobaczymy, jak to będzie szło. W życiu realnym też nigdy nie wałowałem, tak więc akurat fajnie, że będzie takie wały sobie można przetestować. I naprawdę to coś pięknego. Chciałbym nawet mieć u siebie w realu jakieś wały takie. Ciekawe, jakby to oddało, czy by to lepiej było, jakby się posiało, czy nie. Ciekawe. Może kiedyś się kupię, ale to tam na razie nie są potrzebne aż tak bardzo, tak więc przetestujemy sobie ich tylko w farmingu. <laughs> Ale fajnie, naprawdę robotka fajnie idzie. Naprawdę te wały fajną szerokość mają też, tak więc to ubywa, bo chyba 6 metrów to będzie miało. Tak więc naprawdę fajnie, fajnie ubywa. To. Było dużo pytań, czy byliśmy na Bednarach i tak dalej. Niestety nikogo z ekipy na Bednarach nie było. Bronczek był chory, my byliśmy u Bolka, siostry na 18, tak więc też imprezkę mieliśmy. Właśnie w piątek, w sobotę już sobie wracaliśmy do domku. Miałem robotki troszkę w polu, ale niestety no, wróciłem tak późno, że nie zrobiłem sobie nic. Ale już dzisiaj sobie właśnie jest poniedziałek, dzisiaj sobie lecę już z tematem. Będę sobie wjeżdżał z sianiem, w końcu trzeba coś zasiać. Tam w miarę troszkę pouprawiane już mam, to będę sobie z tym leciał. No i trzeba będzie zacząć składać kopaczkę, bo tam zrobimy taśmę drugą, bo mieliśmy tylko jedną taśmę w kopaczce, robimy tą drugą taśmę. Trzeba ją tam ładnie złożyć, no i tą pierwszą podreperować, wiadomo, powymieniać te całe spinki i tak dalej, żeby to fajnie też chodziło. I będziemy też lecieli z kopaniem sobie ziemniaków. Tam też troszeczkę roboty jest, no i troszkę mi jeszcze do zorania zostało, ale to tam, no powiedzmy, że 3 kawałki, ale to takie nie za duże, bo tam będzie około hektar 20 może, tam to jest tak naprawdę chwila roboty, jakby to było w jednym kawałku, no ale że troszeczkę trzeba pojeździć, no to niestety troszeczkę to jednak zajmie, ale to sobie ogarniemy na spokojnie. To tam bez żadnego problemu, na pewno wam jakiegoś vlogaska nagram. Z orki też się na pewno coś pojawi, ale na początku pojawi się z siewów. To więc też fajnie, bo dawno tutaj vlogasków żadnych nie było, to więc akurat tutaj ładny z siewów sobie vlogasek wleci. I później sobie ogarniemy jakiegoś vlogaska jeszcze z orania.
I coś tam na pewno jeszcze będzie się działo, tak więc jak się będą te vlogi wam podobały, to będziemy sobie ich nagrywać częściej i fajnie, nie? Zobaczymy, jak one się przyjmą tutaj siewów i tak dalej. Oczywiście będziemy sobie 30 lecieli z siewami tam na pełnej. Wiadomo, w 30 troszkę ciszej. Siewnik 2,5 metra i seria. Jak ktoś nie widział, to zapraszam, bo jakieś tam odcinki już właśnie z tego zestawiku były. Tak więc no zapraszam, będziemy sobie z tym ładnie lecieli. Zobaczcie, ładnie tutaj nawet to idzie, 6 minuta odcinka. Tak więc do takiej 15 powinniśmy mieć to ogarnięte, a nawet może i wcześniej. Więc fajnie, będziemy mieli pole już przygotowane. Nie trzeba będzie nic tutaj się martwić już. Zwałowane, tylko ino czekać, aż urośnie. No i co, zajmiemy się tym TMR-em i może przyjedziemy jeszcze tutaj coś sobie pokosimy troszeczkę tej łąki. Zobaczymy, na razie jeszcze ta łąka zostaje, ale w kolejnym sezonie możliwe, że już tej łąki się pozbędziemy. Zrobimy sobie tu pole. A tak jak pokazywałem na tej działeczce tam 20, zrobimy sobie łąkę. Wy też mówiliście, że to fajny pomysł. <clears throat> Jak widziałem tam jakieś komentarze, to fajny pomysł też z tym był. I naprawdę jak to wypali, to będzie coś pięknego. A będziemy sobie nad tym działali. Nie wiem, czy powinno się tak szybko wołować, bo nigdy nie wołowałem, ale ja na trójce się wołuję 60. Już mijaka pierdolnąłem. Ten już czwórkę wrzucił, wariat, dobra. Ale się kurzy ładnie. Ale ładnie 60 sobie daje radę, to jest najważniejsze. Że tutaj ładnie robota idzie. Naprawdę te wały szerokie. Jak Bolek widziałem tam na Solcu jak byłem, to nie ma aż takich szerokich wałów, ale też tam fajnie te wały wyglądają. Naprawdę fajnie, na pewno muszę uprawkę robić na polu. Te rowki takie fajne. Bo tam się wilgoć zatrzymywała. Naprawdę sztosik, dobra. Ładnie mamy zrobione, jeszcze troszkę przejazdu zostało. Tutaj jakiś, nie wiem, mijaczek jakby był, czy coś takiego. Nie wiem, zobaczymy. Jak urośnie, będzie wszystko wiadomo, co tutaj się wydarzyło. Bardziej do prawej jeździć widzę. Bo wtedy było petardinho, dobra. O, to będzie lepiej, tam troszeczkę nadjeździ, będzie lepiej widać. Więc jeszcze, <clears throat> no z okrążenia nam na pewno zostało do zrobienia, żeby to skończyć. Tak jak mówiłem, do 15 minut powinniśmy się z tym uwinąć. Oczywiście jak odcinek się podoba, zostawcie łapęcję w górę. Pomału sobie będziemy wracać już z tą aktywnością. <clears throat> Na pewno, tak jak mówiłem, ten czy ten construction się pojawi. Pojawi się jakiś vlog. No i seria z domem też mam nadzieję, że sobie z nią też już ruszymy, żeby sobie nagrywać. Tam też fajnie. No i później od środy możliwe sobie już wrócimy z nagrywaniem normalnym.
Tak więc akurat do tej środy powinno mieć fajne odcineczki. Ale do czwartku jakby się udało jeszcze ten vlog z orki nagrać, ale nic nie obiecuję, bo to różnie bywa. Zobaczymy. Ale raczej powinienem to ogarnąć, bo w tym tygodniu chciałbym wszystko ładnie sobie posiać już, nie? To niektórzy już mają posiane, a ja dopiero będę zaczynał, nie? Chociaż niektórzy dopiero po kukurydzy też będą sobie siali. Oczywiście po kiszonkowej. Chociaż na ziarno widziałem, że niektórzy też już kosili, tak więc naprawdę, naprawdę grubo już lecą tutaj z tematem, z tą kukurydzą. Tak więc ładnie w tym roku kukurydza też fajnie tam widziałem poleciała, że już teraz ino koszona jest. Zobaczymy, jak u Krzysia będzie, czy będą jakieś pokazy znowu, czy nie, nie wiem nawet, jak mam być szczery. Ale pewnie coś się tam pojawi, tak więc możliwe, że też z chłopakami sobie tam wpadniemy. Dobra, najważniejsze, że ładnie, ładnie jest zwałowane. Ostatni przejazd zostanie i będziemy mieli wszystko ładnie zrobione. Będziemy mogli wracać na gospę, podczepiać ino poszowóz do Masaja oczywiście, bo do 60, bo zrobimy sobie turę, będziemy sobie ładować wszystko. Wiadomo, tam belkę tego i będziemy brać chyba z pryzmy. Bo na tej pryzmie mam dosyć sporo tego, jak nam to wiadomo wystarczy. Czy jak nam zostanie jeszcze coś przed koszeniem kukurydzy na kiszonkę, no to wtedy będziemy myśleć nad sprzedażą tego, nie? Bo mi się udało akurat dużo tego nagromadzić, więcej niż chłopakom. A więc jak coś, to też będą mogli sobie ode mnie tutaj ładnie łot kupić, ale zobaczymy, co oni tam będą inwestowali i tak dalej. Ja sobie na razie w to pole zainwestowałem i bardzo fajnie, bo tam parę arów zawsze doszło nam, więc jest gitara elegancko. Piąta motogodzina na 60 no wybiła. 60 se ładnie gwizda. <clears throat> Kierowca też ładnie se gwizda, bo kierowca nie pi, no dokładnie. <clears throat> Czwórce to ino leci, nawet gaz opór. Na piątce zobacz, jak uwałowane jest na piątce elegancko. Dzisiaj taki 20-parominutowy odcinek pewnie się pojawi, tak więc też nie za taki długi, żeby was tutaj nie zanudzać, bo ostatni odcinek fajny wyświetlenie zrobił, ale taki średni czas oglądania był. No tak więc no, jest jak jest, no bez chłopaków też wiadomo, że tak jakby odcinek singla jest typowo. No i tak jest jakby seria singla, ale wiadomo, jak tam od czasu do czasu chłopaki się pojawią na tym odcinku, to też fajnie to wygląda. Dobra, te boki to sobie zostawimy, raczej nie będziemy się już tym bawić. Jeszcze bym pojechał sobie tutaj tego mijacka oprawił i no. Poprawimy sobie mijacka elegancko, żeby też był tutaj na środku pola zrobiony. I no dojedziemy na koniec, to złożymy i lecimy na gospodarstwo. Dobra, ładnie zrobione. I fajnie, pole zawałowane, gotowe. Niech sobie ino teraz kiełkuje zboże i będzie bardzo fajnie. To będę owies siałem, tak więc też zobaczymy, jak ten owies będzie nam sypał oczywiście.
Możliwe, że będziemy z niektórych rezygnować upraw. Będziemy musieli typowo jedną jakąś, żeby nam się tylko do silosu mieściła, bo wiadomo, że tego miejsca aż tak za dużo nie mam tutaj na gospie, żeby to pchać. Najlepiej było do silosu, nie? Albo żeby sobie żmijkę kupić, ale tą żmijkę raczej sobie zakupię. Przyjdzie czas, że żmijka będzie również zakupiona. Dobra, odczepione, to ino trzeba zwinąć. Tyle pasowało, to ładnie, ładnie sobie pyk. Że to trzeba wejść i wyjść, żeby to podczepić, pewnie, że tak. Co ładnie podjedziemy chociaż do przodu, żeby to było git. To musimy wsiąść, wysiąść i teraz podczepić. Dobra, mamy zwinięte, więc jazdunia na Hawirę. Bracie za kolejną robotkę na dzisiaj. Dostęp do terenu, co ja mam dostęp do terenu, gościu? To jest mój teren. Moje rejony. <laughs> No i git. Boże, co tam jest jakiś wyrzucone? A nie, tam jest płot jakiś, dobra. Mówię, co to tam jakieś rozwalone jest? Jakiś wypadek tam miał, czy co? Ale wszystko jest git, dobra. Tam sobie z wami pojedziemy, gdzie stały wcześniej. Oczywiście odstawimy. Powinniśmy paszowóz jakoś wyciągnąć, bo Masajem nie powinien być żadnego problemu z wyciągnięciem. Tutaj też przyczepy stoją, naprawdę. Gospodarstwo za... Mój Jezus. Urwało koło. Dobra. Amuluj. Oczywiście, że w płocie się znaleźliśmy. Ale odczepiamy i lecimy po tura. Ale go znajdziemy gdzieś on tutaj. Powinien stać chyba tutaj z przodu stoi. Ja dokładnie tutaj, gdzie zawsze stoi. Więc ino tego podczepimy. Powinniśmy sobie ogólnie widły zaczepić, ale nie wiem, gdzie te widły mam odłożone, ale chyba tam z tyłu gdzieś powinny być. Bo widły by mi się oczywiście lepiej ładowało. Belki nawet. A łyżką tak średnio, żeby belki ładować sobie. Dobra. Pyk. I nie się zadrą chyba. Dobra. Podjedźmy sobie do tyłu. Tak myślę, gdzie ja mogę mieć te kurwica widły? Dobra, chyba widzę widły. Więc żeby tutaj nie zagracać sobie miejsca, to wjedziemy sobie tam. I ładnie weźmiemy widełki. Dobra. Hamuluj. Odczepione. Odczepimy sobie ładnie tutaj tą łyżeczkę. Pyk. I cofamy, dobra. To możemy sobie od razu wziąć jedną belkę. Właśnie siana. Więc no tutaj. O kurczaki, no tak. Obciążnik by się przydał.
Zapomniałem o obciążniku, ale nawet nie wiem, gdzie go położyłem, tak mam być szczery. Muluj, Mariolka. Ur. Czekajcie, gdzie ja postawiłem obciążnik? Tak to jest, jak się wszystko gdzieś powrzuca i później się szuka. O, tu jest, dobra. Myśmy go sobie tam wzięli, zaraz. Ale na razie podjedźmy sobie oczywiście masejkiem z paszowozem. Wyciągnijmy go. Cyk, fuch. Dobra, właśmy. Otwierajmy, żeby brama nie wlazła. Wszystko wymierzone. Jestem ciekawy, czy mi się uda w ogóle go tak fajnie jakoś capnąć tu. Psa przejechałem, ale nie szkodzi. No będzie ciężko fest. Nie no, nie wlezie. Nie ma opcji nawet. Będziemy musieli z tego dopchnąć tam. Od tyłu i no. I no, otwieramy, włazimy. Jakiś krówek. Eleganckie krówki. Udało się to pastwisko sobie postawić, żeby to też fajnie wyglądało tutaj obok, nie? Jednak te krowy inne zamknięte są. Dobra, na razie wyciągnijmy go. Dopiero teraz podczepimy wszystko. Przewody wszystkie i wałeczek też. Więc ino 60, aby tutaj cofnijmy. Podczepimy sobie oczywiście obciążnik. Możemy sobie na razie wziąć belkę, wyrzucić, odczepić. Cofamy sobie po elegancki obciążniczek. Gaz opór tam. O, tu mój Jezus, jeszcze od chłopaków zboże stoi. <laughs> Nie zabrane. Ludzie schować do stodoły. Dawaj wsteczny. Dobra. Uj. Pyk. Podczepione. Do góry podnoś i jadymy. Wpinamy się w tą belkę. I otworzymy sobie silos. Ładuj się w nią. Pyk. Słuchajcie, staniemy sobie w tą stronę jakoś. Nie wiem, czy ta cała belka tam nawet pójdzie. Bo nie pamiętam, ile tam było pojemności w tym, ale żeby nie było jajec, że za dużo będzie, nie? Gdzie to pisało mi? Nie, nie piszę niestety, ile ma pojemności, a co normalnie idę sprawdzić tym, bo zapomniałem, ile pojemności ma nasz tutaj paszowóz. Ale ósemkę będzie miał 6000, o kurde, tutaj to wtedy trzeba to ładnie rozplanować, żeby nie było jajec, nie? Że nam się nie zrobi TMR.
Na tej całej belki, czekajcie, <clears throat> zrobimy inaczej. Na początku napisujemy kiszonki 3000. Później wrzucimy tą beleczkę i wtedy będzie git. Więc no zawijamy. Otwieramy paszowóz, czy paszowóz, silos. Bierzemy. Dobra, tonka tutaj nam wchodzi, tak więc 3 łyżeczki sobie ładnie wrzucimy. I TMR będzie zrobiony. Co, na dniach też, czy do końca tygodnia powinien mi przyjść Tobi, czyli ten cały do śledzenia głowy, tak więc fajnie też sobie będziemy go mogli przetestować. W farmingu czy też w ETS-ie na live'ikach. W farmingu jakiś odcinek sobie nagram na pewno z tego, z testowania właśnie tego Tobiego. Jestem ciekawy, jak to będzie działało. Naprawdę, bo jednak ten cały e-track, czy jak to tam się nazywa, troszkę coś tam mi lagało, a ciekawy jestem Tobiego, czy on będzie też lagował, czy nie. Zaraz się przekonamy tak naprawdę, co tu będzie się działo. Bo jednak tutaj troszkę programów było potrzebne, do Tobiego powinien być potrzebny tylko jeden program. Jak tam dobrze widziałem na internetach u innych, chyba tam jeden program tylko wystarczy, tak więc zobaczymy, jak to będzie się tutaj nam sprawowało. Fajnie, bo w końcu możemy sobie po silos otworzyć, TMR-a sobie zrobić, bo ostatnio jak chcieliśmy sobie na odcinku zrobić TMR-a, no to nam troszeczkę nie wyszło, no bo jednak jeszcze nie miałem belek kiszonki zrobionych do końca. Tak więc zobaczymy, jak teraz będzie. Dobra, 3000 wsypane, 3 łyżki są. Więc ino teraz ładna beleczka. Pyk, fuch. Zobaczymy. Rozcinano jest, o kurczaki, do tyłu jednak trochę. Dobra, 1500 zostało. O. Dobra, można i tak, jak najbardziej. Dobra, bierzemy belkę powrotem, podejmie ją. Dopuścimy 60 sobie zgasimy. Pokaż mnie to. TMR zrobione, ładnie, pięknie. Tam trochę pasowało i no właśnie, się nie złamie aż tak ładnie. Trzeba by sobie objechać nasze gospo teraz dookoła ino. I sobie jechać i wysypać to krówką. Zawsze już tego żarcia troszkę będą mieli, nie? Jak sobie im napełnimy to koryto, to nam do żniw powinno ładnie tutaj starczyć. Zaraz zobaczymy, jak to będzie szło. No, mniejszy traktor by się tu ewidentnie przydał. 60 tutaj fajnie sobie wchodzi, ale nie będziemy przecież odpinać tego i przepinać. Ten musimy sobie radzić tak, jak jest i tyle, nie? To my jakoś tam troszeczkę sobie cofniemy. No, kiper otworzymy. Do przodu sobie podjedziemy, o.
To im się wysypie i gitara siema. Ładnie, ładnie poszło. Pokaż mi tutaj, jak to u nich wygląda. Tutaj świnie mają. Krowy, widzicie, nowe się tutaj porodziły. Eleganckie. Tak więc fajnie. No i 17 tysięcy litrów mają to, więc jeszcze naprawdę jeden TMR i będzie full. Chyba full, no prawie że full, nie? Więc możemy jeszcze jeden sobie ukręcić. Na szybkości. Więc no tą belkę już ładujemy tutaj całą. Bo już nam tutaj żadnego problemu nie będzie sprawiała. Dobra, poszła. I no bierzemy sobie teraz kiszoneczkę. No z pryzmy będzie najłatwiej, żeby ją sobie opróżnić. Nie będziemy na razie belek używać. <clears throat> Belki zawsze można sobie oczywiście sprzedać. A nie, chłopaki przecież mają kiszonkę, no tak. No to nie będą chcieli na pewno. Jeszcze tura nie mają, to naprawdę już tych belki no nie pociągli. Blisko podjechałem. Trzeba jednak obczaić to z kamery przedniej, żeby to, czy ze środka, żeby to wyglądało. Jeszcze <clears throat> dwie łyżki sobie nasypiemy. Będziemy mieli zrobiony TMR. Zrobimy ten TMR i będziemy sobie dzisiejszy odcinek kończyć. Taki spokojny, z wałowania i zrobienia TMR-u. Odcineczek dzisiaj będzie. W kolejnym odcinku zobaczymy, może to sianokosy sobie zrobimy, albo coś już innego podziałamy, zobaczymy. Bo jak na razie wiecie, że no, zostały mi sianokosy do robienia. Nic innego na razie nie mam do roboty. Już bliżej niż dali do żniw tak naprawdę. U mnie tutaj na serii X chłopaki jeszcze tam troszkę roboty mają. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj troszeczkę mi nie dokisiło się, ale to się podbiło wiaderko i się wyrzuci. Nie ma problemu. Dobra. Hamuluj, panie majster. Weźmy sobie belkę. No tych belek jeszcze troszkę też mam, ale jak się zrobi ten pierwszy pokos, to zawsze też troszeczkę tego będzie. No może nie za dużo, ale zawsze coś tam nam wleci. Jeszcze czy tą łąkę wykorzystać, jakby nie było, nie? No, żeby tutaj ładnie to też tam poszło już. No nie jestem aż nawieziona teraz. Nie wiem, czy będzie sobie tą beczkę do gnojowicy kupić, czy ją gnojowicą może nawieść, nie? Właśnie, dobra. Więc kolejny poszowóz zrobiony.
Bardzo fajny. Paszowóz mały, fajny. Wiadomo, że no, na moje gospodarstwo na razie starcza. Tak więc sponio. Ładnie tutaj przeciskamy się idealnie, miejsce tam jest wymierzone. Żeby sobie elegancko robić. Piesek, uciekaj. Żebym cię nie przejechał. Bo ładną jajca. O mój Jezus, los do paszowozu. I to teraz to żebym się złamał tak, że przecież nie wiadę tam nigdy. Winąłem takiego rogala, że daj spokój przecież. Okej, cofamy. No to i ja aż tak bardzo nie, bo 60 jeździmy, to sobie przyciszyłem to, żeby nie było aż tak głośno. O jest, krowa wjechałem. Dobra, może nie patrzmy na to. Ale ładnie się wysypuje. Zobacz to. To same drzwi normalnie wysypane mają. Dobra. TMR zrobiony, krowy zadowolone, proszę bardzo, jak ładnie sobie jedzą. Krówki jak ładnie sobie wcinają. No i prawie że full mamy to, więc bardzo fajnie, słomy też mamy nasypane. Gnojówki 20 tysięcy litrów prawie już zrobiły nam krówki, tak więc bardzo, bardzo fajnie. Dobra. Co myślę w tym odcineczku, to będzie jak się podobało, zostawcie łapę w górę. Życzę wam miłego poniedziałku. Widzimy się jutro, możliwe, że na vlogasku albo na Constructionie. Zobaczymy, co wyjdzie pierwszy, ale na pewno coś się jutro powinno jeszcze pojawić. Tak więc dzięki za oglądanie, łapka w górę, subik na kanale i trzymajcie się następnego. Cześć!